Jesteś cenna! Poczucie spełnienia. Relacja z mężem.
Witają Iza,
Basia?
Litka.
Porozmawiajmy dzisiaj o naszych relacjach małżeńskich. Mam takie pytanie do Was. Czy oczekiwania w związku małżeńskim spełniły się? Czy któraś z Was chciałaby podzielić się z nami swoim doświadczeniem?
O tak, mogę się podzielić. Wiecie, jestem mężatką o długoletnim stażu. Kiedy wychodziłam za mąż, byliśmy w sobie zakochani po uszy. I kiedy wychodzisz za mąż, masz oczekiwania. I wydawało mi się, że to, czego oczekuję, będziemy robić razem, że będziemy razem działać, będziemy odpowiedzialni za wszystko i będziemy się wspierać nawzajem. Nasze życie na początku było wspaniałe, piękne, pełne miłości, zachwytu sobą i też poznawania siebie nawzajem.
To piękny, wymarzony czas.
O tak, o tak. Potem na świat przyszły dzieci i trzeba było skupić uwagę na ich pielęgnacji i oczywiście wychowaniu. Ale mój mąż wtedy pracował, był kierowcą ciężarówki i często wyjeżdżał w delegacje. Kiedy dzieci były małe, no mąż z racji tego, że wyjeżdżał, nie pomagał mi za wiele, ale też nawet jak był w domu, to jakby unikał takiego wsparcia. I też no jakoś tak ciężko mi było, brakowało mi jego obecności w domu i pomocy w wychowywaniu dzieci. Tak było przez wiele lat. I wiecie, przyzwyczaiłam się do tego, że muszę radzić sobie sama. A mąż coraz bardziej odsuwał się od obowiązków domowych. Nawet zaczął zaglądać do kieliszka, zaczął pić coraz więcej, zaczął się awanturować. W ogóle nie interesował się rodziną. Wszystko zaczęło się sypać. Było mi coraz trudniej.
Czułam się jak matka samotnie wychowująca dzieci.
Basiu, jak długo to trwało?
O Lidziu, wiele lat. Do czasu, kiedy dzieci już były prawie dorosłe. To było straszne życie. Wiele wylanych łez, bezsilność, smutek, strach, wstyd przed ludźmi i brak poczucia własnej wartości.
Jak to wszystko wytrzymałaś?
No, nie było łatwo. Czasami nie mogłam patrzeć. Nienawidziłam swojego męża, bo był ciągle pijany, ciągłe awantury. Nawet myślałam o tym, żeby się z nim rozwieść, żeby go zostawić. Ale gdzieś w głębi serca nadal go kochałam i chciałam mu pomóc. Często też wracały do mnie słowa przysięgi małżeńskiej, że co Bóg złączył, człowiek nie może rozłączyć i że cię nie opuszczę aż do śmierci. I to mnie też trzymało przy mężu. Jednak, wiecie, to początkowe zauroczenie miłością, wzajemnością minęło. Już nie czułam się tak kochana przez męża, tak jak tego oczekiwałam.
Basiu, to bardzo trudne doświadczenie, ale mimo tego, czy próbowałaś coś zmienić w tej waszej relacji?
O tak próbowałam. Jako kochająca żona starałam się pomóc mojemu mężowi wyjść z nałogu, z którym się zmagał coraz bardziej. Byłam nawet z nim w poradni przeciwalkoholowej i poprosiłam też o pomoc kolegę, który kiedyś był alkoholikiem. Szukałam różnych dróg, żeby pomóc mu. Niestety bez skutku. Ale przyszedł taki moment, taki dzień, kiedy już nie miałam siły walczyć o nasze małżeństwo. Po prostu wyjechałam. Wyjechałam na kilka dni, żeby odpocząć, żeby zapomnieć o tym, co jest na co dzień. Zostawiłam go w domu samego z jego alkoholem. I dzieci już były duże, także mogłam to zrobić. Po moim powrocie okazało się, że mój mąż jest w szpitalu na oddziale zatruć alkoholem, bo doprowadził się do takiego stanu, że jego życie wisiało na włosku. Wyglądał tragicznie. Do dzisiaj pamiętam, jaki był roztrzęsiony, rozdygotany, ale na szczęście wyszedł z tego.
I to był przełom, bo przestraszył się śmierci i od tej pory przestał pić. I wiecie, odtąd nasze wspólne życie zaczęło się zmieniać.
To jest niesamowite w twojej historii, że byłaś z mężem na dobre i na złe. Tak wiele kobiet w podobnej sytuacji podejmuje decyzję odejścia od męża. Ty jednak pozostałaś. Wiecie, gdy dwoje ludzi w miłości podejmuje decyzję o wspólnym życiu w małżeństwie, nie wiedzą, czego tak naprawdę mogą się w życiu spodziewać. I powinno ich łączyć wzajemne zaufanie i miłość. Niestety tylko ty, Basiu, czułaś się odpowiedzialna za podjętą decyzję. Chyba we wszystkim starałaś się dać radę o własnych siłach, czy tak?
No tak, czułam się odpowiedzialna za cały dom, za dzieci, za to, żeby miały co jeść, żeby były zadbane, żeby im się krzywda nie działa. I starałam się zrobić to swoimi siłami. Niestety nie wiedziałam wtedy, nie miałam pojęcia, że mogłam się zwrócić też o pomoc do Boga, który przecież połączył nas w tym związku, w związku miłości. Nie znałam jeszcze wtedy Jezusa osobiście. Wiedziałam, że jest, że modliłam się, ale to nie było takie osobiste. I nie wiedziałam, że mogę Mu oddawać moje troski, Jemu właśnie, i moje zmartwienia, i liczyć na wsparcie dla naszej miłości. Teraz to wiem, że to właśnie Bóg pomógł mi przejść przez te ciężkie momenty w moim życiu, bo przecież On jest miłością, On jest źródłem miłości. Jego miłość nas przecież połączyła i wiem, że tylko dzięki Niemu jesteśmy nadal w związku i trwamy w Nim.
Pięknie to powiedziałaś, Basiu. To prawdziwa, bezinteresowna miłość. O takiej miłości możemy przeczytać w 13 rozdziale w liście do Koryntian.
Choćbym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary tak, żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał na żywność dla ubogich cały swój majątek, i choćbym wydał swoje ciało na spalenie, a miłości bym nie miał, nic nie zyskam.
Miłość jest cierpliwa, jest życzliwa. Miłość nie zazdrości, nie przechwala się, nie unosi się pychą, nie postępuje nieprzyzwoicie, nie szuka swego, nie jest porywcza, nie myśli nic złego. Nie raduje się z niesprawiedliwości, ale raduje się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, bo choć są proroctwa, przeminą, choć języki ustaną, choć wiedza obróci się w niwecz. Po części bowiem poznajemy i po części prorokujemy. Ale gdy przyjdzie to, co doskonałe, wtedy przeminie to, co jest cząstkowe. Dopóki byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, rozumiałem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Lecz gdy stałem się mężczyzną, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy jak w zwierciadle, niewyraźnie, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznaję cząstkowo, ale wtedy poznam tak, jak jestem poznany. A teraz trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość.
To bardzo cenne słowa. Może zrozumienie takiej miłości pozwala wytrwać w trudnych sytuacjach życiowych.
Na pewno słyszałyście o różnych rodzajach miłości. Określa się je greckimi słowami phileo, storge, eros.
O, to zaskakujące, co mówisz, bo myślałam, że miłość ma jeden wymiar.
Właśnie, że nie. Phileo oznacza przyjaźń, zaufanie, więź psychiczną. Storge wyraża tkliwość, przywiązanie, ciepło z tego emanujące. To na przykład miłość matki do dziecka. Eros określa miłość zmysłową, zafascynowanie ciałem. Te trzy rodzaje miłości są warunkowe. Aby ich doświadczyć, trzeba spełnić określone warunki. Na przykład matka kocha swoje dzieci i w imię tej miłości potrafi poświęcić się całkowicie dzieciom własnym, jednak nie obcym.
Nie wiedziałam, że miłość ma swoje uwarunkowania. A czy istnieje też miłość, która nie stawia warunków?
Właśnie do tego zmierzam. To miłość Boga jest bezwarunkowa. Jest absolutnie niezwykła i oznacza niczym niezasłużoną przychylność, łaskawość, dobro. Określa ją greckie słowo agape. Miłość Boga różni się od naszej ludzkiej. Bóg nas umiłował, kiedy byliśmy grzesznikami, dalece od Niego, zbuntowani. Cechy i charakter tej miłości ukazuje dzieło Jezusa. Jest to wzór miłości doskonałej. W 15 rozdziale Ewangelii Jana czytamy: większej miłości nikt nigdy nie ma nad tę, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Apostoł Jan napisał także w swojej Ewangelii: albowiem tak Bóg umiłował świat, Bóg dał nam swego jedynego Syna, bo nas miłuje miłością agape. To ofiarowanie za nas Jezusa Chrystusa, Jego krzyż, wyraża żarliwą miłość Boga do każdego z nas.
Dziękuję Ci, Izo, za wyjaśnienie. To, co powiedziałaś, jest dla mnie bardzo cenne. Teraz wyraźnie widzę różnicę między miłością ludzką a miłością Bożą.
Tak pomyślałam sobie, że powiem wam o tym, bo to daje nam pełny obraz.
O tak, to co powiedziałaś, Iza, o różnicy między miłością ludzką a miłością Boga, odnosi się również do mojego małżeństwa.
Podziwiam, Basiu, Twoją postawę i wytrwałość. Ja również miałam trudny czas w małżeństwie i nawet byliśmy już po rozwodzie cywilnym. Ale Bóg sprawił, że dzisiaj jesteśmy razem z Nim.
No super.
Lidziu, to jest kolejne niesamowite świadectwo, jak Bóg naprawił małżeństwo. Czy możesz nam coś więcej o tym powiedzieć?
Przede wszystkim Bóg sprawił, że przyszliśmy do Niego, nawróciliśmy się i to zmieniło nasze podejście do małżeństwa, do naszej relacji. Bóg odbudował uczucie, którego już nie było. Sprawił, że mogłam pokochać jeszcze raz. I dzisiaj od 29 lat jesteśmy razem i razem pokonujemy trudności. Razem też jesteśmy, kiedy jest dobrze. Mamy trójkę dzieci i dziękujemy Bogu za to, co uczynił w naszym życiu.
To wspaniałe, Lidziu. Naprawdę Bóg nas kocha. Bóg jest potężny i dobry.
Super.
Chwała Jemu za to.
No tak, dzięki Ci, Panie.
Chwała Ci.
Basiu, a ty jak się teraz czujesz w związku pomimo tego, co przeżyłaś?
No teraz jest naprawdę dobrze. Jestem szczęśliwa. Mój mąż już nie pije 20 parę lat. To jest niesamowite, jaka przyszła przemiana. On tak się zmienił. Jest troskliwy, jest miły, ma swoje pasje. Jest bardzo wartościowym człowiekiem. I nasze relacje są bardzo dobre. Też razem podejmujemy decyzje. Cieszymy się naszymi dziećmi, wnukami. Wiadomo, że nie zawsze mamy takie same zdanie i zgadzamy się ze wszystkim, we wszystkim, ale potrafimy łagodnie przejść przez takie trudne jednak chwile. I wiecie, to wszystko to zawdzięczam Bogu, przede wszystkim Bogu, którego poznałam kilka lat temu osobiście.
Kiedy świadomie oddałam swoje życie Jezusowi Chrystusowi, doświadczyłam wtedy takiej miłości Boga, tak niesamowitej, jak nigdy w życiu, bo nikt mnie tak nie kochał. Bo zawiodłam się na mężu, na moim tacie, który też mnie odtrącał. Też byłam dzieckiem gorszym. Także to, co dał mi Bóg i Chrystus, to nie ma porównania do niczego.
Basiu, a ty w jaki sposób doświadczyłaś miłości Bożej?
Wiesz, Lidziu, poczułam, jak moje serce napełnia się ogromną radością, szczęściem. Czułam się jak dziecko, które jest w ramionach swojego ukochanego ojca. Nikt mi już tego nie odbierze. Odszedł wtedy strach, w którym często byłam. Przyszła nadzieja, wiara i miłość. Miłość niesamowita. Jezus zamieszkał w moim sercu. Dziękuję niezmiennie Mu za to, że oddał za mnie życie na krzyżu, za moje grzechy i pokochał mnie taką, jaka jestem. Wiem, że w Jego oczach jestem piękna, jestem kochana i wartościowa.
To wspaniałe, co mówisz, Basiu. Takie doświadczenie również mi daje siłę do życia.
O tak, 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 Lidziu. Wiem, że Bóg mnie nigdy nie opuści, ani nie zawiedzie. Wiem też, że Jezus kocha każdego człowieka bez wyjątku, tak jak pokochał mnie. Tylko trzeba otworzyć Mu swoje serce.
Zapraszamy do kontaktu z nami. Nasz e-mail kontakt@twrnadziejakobiet.org. Adres TWR Nadzieja Kobiet 54 217 Wrocław, ulica Kłodnicka 2. Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej twrnadziejakobiet.org. Był to program Jesteś cenna.